Nie, nie mamy czasu. Nasi klienci znajdują się o jedno kliknięcie od konkurencji. Znasz to uczucie? Serwus. Nazywam się Sebastian Dylnicki i jestem opiekunem systemu eMU, w którym znajduje się moduł CRM. Klikając w sekcję Transakcja handlowa, następnie Nowa transakcja handlowa, wpisuję nazwę i wybieram z przygotowanych pól informacje o odbiorcy. Następnie opisuję na własne potrzeby, przypisując opiekuna, wybierając dział odpowiedzialny oraz etap handlowy. Mam możliwość opisania i dodania komentarza. Mogę również dodać lub upuścić załączniki. Zmiana jest procesem ciągłym, a poprzez zbieranie informacji i ich analizę możemy usprawniać nasze procesy. Warto myśleć więc o CRM jako o strategii dla biznesu. eMU zapisuje całą historię naszych interakcji z klientem, a dzięki temu my możemy wyciągać odpowiednie wnioski, tak by klientów okazjonalnych zmieniać na stałych. A dlaczego? Dlatego, że znamy ich preferencje. System eMU pozwala na duże możliwości konfiguracyjne pól. Możemy stworzyć potrzebne dla nas pole i dodać go na kartę, zmienić pod siebie wygląd karty transakcji, który dopasowany jest do procesów firmowych oraz ustawić jako wymagane do wypisania. Zapraszam do bezpłatnej prezentacji systemu eMU jako narzędzia, które zautomatyzuje Twoje działania.